Witam Was bardzo serdecznie, mamy 5 kwietnia, no i dzisiaj będę siał arbuzy. Od rana pikuję pomidory, już właściwie to od kilku dni. <laughs> Patrzcie, ręce całe czarne, no i pokój rozwalony, wszystko. Dobre są regały, powiem Wam. <laughs> Wszystko mieszczą. Są duże, dobra. No i będziemy je wysiewać, arbuzy teraz. Już jest ten odpowiedni, myślę, termin. W tamtym roku początek marca, no po sam początek marca, nie wiem, czy to nawet nie był 1 marca. Wysiewałem, no i to było za wcześnie, bo zdecydowanie za wcześnie. Teraz mamy 5 kwietnia, jak mówiłem, i zobaczymy. Otworzyłem już sobie pierwszą odmianę, jaką jest właśnie złotowolicy, jak widzicie. By sprawdzić, ile ma sztuki i wiedzieć, ile mniej więcej szykować doniczek. A będę je siał, zaraz wam też pokażę w czym. No i teraz wam pokażę odmiany. Więc tak, może zacznijmy właśnie. To jest złotowolicy. W tamtym roku już tak wam mówiłem ostatnio, no, że go miałem. Owoce duże są właśnie, to jest plus, bo w tamtym roku urósł jeden taki wielki owoc tej odmiany, no i naprawdę ponad 10 kg był. Taki jak ma być arbuz i do takich będziemy, no takie polujemy w tym roku, do takich dążymy. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, ale dobra, takie mamy na celu. Rosario, no odmiana, którą miałem w tamtym roku. Arbuzy nie są duże, nie wiem, jak tutaj piszę z wielkością. O wadze 3 do 5 kg. Nie, to malutkie były takie, wiecie, kilogramowe. <laughs> Ale no smaczne jednak nie zdążyły mi wszystkie dojrzeć, bo po prostu późno wysiałem do drugi raz. I no to minus, ale myślę, że w tym roku będzie dużo lepiej. I no i też plus taki, że wam jeszcze pokażę drugą odmianę, bo tutaj jest jeszcze odmiana, o, Janosik. No i one u mnie identycznie po prostu rosły. <laughs> Dosłownie to samo, także mówiłbym wam to samo dwa razy. Różnią się tylko kolorem skórki. Znaczy nie skórki, tylko miąższu. No i zobaczymy w tym roku, jak będzie. One jest dużym plusem właśnie to, że są super dostosowane do naszego klimatu polskiego, przejściowego, umiarkowanego, także raczej na odwrót. Ale słyszę, powiem wam, gołębie przez okno. No se pajace robią tu w tych drzewkach gniazda, ale kocur wychodzi na dwór, to je atakuje i rozwala. No, tak jak mówię, są bardzo dobre dla naszego klimatu, idealnie u nas rosną, także no, dla początkujących hodowców w Polsce są idealne. Arbuz. <laughs> Bez odmiany, no taki ma być. Mam nadzieję, że taki będzie, zobaczymy.
Bez odmiany, nie miałem go jeszcze, także zobaczymy, co to będzie. Jeszcze dwa arbuzy zostały. To teraz Orangelo. Też go jeszcze nie miałem, ale charakteryzuje się tym, że ma pomarańczowy miąższ. Także dla ciekawości, z ciekawości kupiłem. No i ostatnia odmiana arbuza, czyli Moro. Też F1 to jest akurat przykład, czekajcie, Rosario. Tylko Rosario i Moro są F1, czyli nie zbierzemy z tego nasion. No ale mamy Moro F1, też go jeszcze nie miałem. <laughs> Charakteryzuje się tym, że wygląda w ten sposób, jak widzicie tutaj. Czyli jasny, przeważa kolory takie jasne i ma takie wycięcia ciemnego zielonego. Zobaczymy, jak będzie. No i przy okazji dzisiaj będę siał tak dwa rodzaje melonów, Emira i Juniora. Takie jakie są. W tamtym roku miałem to... Tego nie miałem owoców, bo za późno posiałem. Nie, nie za późno posiałem, tylko padła mi rozsada, bo były za wcześnie właśnie posiane i w domu i one padły. Właśnie dużo w tamtym roku arbuzów, melonów mi właśnie tak padło. No i Emiry, których owoców się doczekałem. Malutkie, ale no przepyszne. I dodatkowo kiwano. <laughs> Tu mam jeszcze owoc, który o, tyle leży, a nie jest zepsuty od jesieni. No właściwie to we wrześniu jakoś go zebrałem, albo nawet, no tak we wrześniu powiedzmy. I dalej go mam. Może nie jest jakiś super smaczny, ale naprawdę polecam uprawiać, bo o ten miąższ, jak wiecie, co to jest bubble tea, <laughs> to możecie samemu zrobić herbatę i dodać ten miąższ, troszkę cukru i naprawdę <laughs> przez słomkę przelatuje super. To są normalnie są pesteczki tej tutaj, to tak jakbyście mieli kulki. No, te kulki bubble tea. Także możecie domowe robić. To jest super. A jeśli chodzi o siew, no to wiecie, wygląda jak siew wszystkiego, aczkolwiek są dwa rodzaje jakby. Moim zdaniem najlepszy jest taki, że kiełkujemy, czyli bierzemy jakiś na przykład szklany taki pojemnik szczelnie zamykany, tam jakiś na przykład ręcznik kuchenny, zwilżamy i pilnujemy, żeby było wilgotno i na kilka dni tam rozkładamy pestki. I gdy nam puści korzonek, to wsadzamy, ale z racji tego, że po prostu nie mam na to czasu już, no to takie pesteczki będziemy pojedynczo do dołków. Pamiętajcie, że dyniowate, no z reguły wszystkie dyniowate pojedynczo sadzimy na rozsady. A więc tutaj już sobie przygotowałem właśnie dla złotowolicego. Wszystkie są podpisane, bo już będę wysiewał, to będę miał gotowe. A, zaraz, bo ja tak robię do dołek, a to nie jest sadzonka. O, i robimy taki dołek niegłęboki, to znaczy no, patrzcie, 2 cm powiedzmy. O, na 2 cm.
Dołek. I bardzo szybko wschodzą, praktycznie w 100%. Także, o, no i wsadzam nasionka. Sobie wysypię tutaj. O. I do jednego dołka jedno nasionko. Coś mi nie chcą wpadać, ale przyklepiemy i zasypiemy. O. I tak robimy ze wszystkimi po prostu odmianami. <laughs> Nie jest to nic trudnego, wiecie. Tylko później dbać, podlewać. Dużo słońca muszą mieć te rozsady. No i 15 maj. Po 15 maja już śmiało do gruntu możemy wsadzić. Znaczy w zależności, wiecie, od pogody. Trzeba sprawdzić, no ale z reguły już nie powinno być przymrozków. Czasami się zdarzają, ale to wiecie, sprawdzamy pogodę. Jeśli kilka stopni jest w nocy, to można też okryć agrotkaninką. No ale to jeszcze nie teraz. Nagrywam właśnie, żeby pokazać, że to już jest ten termin. No i jak najbardziej możemy siać arbuza, a nawet już powinniśmy. No tak jak w większości warzyw. I nie wiem, w sumie to jest warzywo czy owoc? Arbuz, owoc, jakby owoc, no ale kurczaki. Rośnie jak warzywo. <laughs> Ciekawe. Owoce, owoc. Nie no, owoce to mają też ogórki. <laughs> Nie no, myślę, to jest... Właściwie to nie wiem. Piszę w internet. No tak jak mi się wydawało właśnie, bo rośnie tak jak wiecie. No jak dynia i wszystko, arbuz to jest warzywo. No właśnie, należy do rodziny dyniowatych. To znaczy wydawać mi się wydawało. Wydawało mi się, że to jest owoc i wydawało mi się, że to jest warzywo, także nie wiedziałem. Ale dobrze wiedzieć, że mamy warzywo. <laughs> Niby, wiecie, takie, niby, to znaczy no, niby, niby, niby. Niby, niby takie jasne dość, aczkolwiek jednak są słodkie i wiecie, no, <laughs> jak owoce, no ale można się pochwalić, że jem warzywa, a jem arbuzy. <laughs> Dobra, zabieram się za resztę. Już mam trochę tych, wsadzę w takich, właśnie miałem wam pokazać, takich foliowych doniczkach, bo one nie lubią pikowania, nie lubią naruszania systemu. A tutaj możemy wycisnąć, o, i wychodzi nam. Mamy tutaj ziemię, pod spodem jest jeszcze taka inna ziemia, glina zmieszana z torfem odkwaszonym. Także zabieram się za siew. No i tak samo mówię jeszcze, sadzę melony w ten sam sposób, kiwano, wszystko w identyczny sposób, tak samo ogórki, tylko ogórki. Tutaj mam szklarniowe ogórki, wczoraj chyba, tak, wczoraj. Dwie takie o, malutkie otworki są o kilka centymetrowe, no nieważne, ale małe, jak dwa palce. Otworki po jednej pesteczce i będzie ogórek szklarniowy już do szklarni. A te wszystkie sadzimy tak samo. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. <laughs> Już niedługo widzimy się z gospodarstwa.